Dziękuję stronom, na rozprawę odpowiedzią pierwszej instancji zakończoną.
Sekunda, dajcie mi zapalić, co?
Ale cieszy się pan, nie?
No nie, nie cieszę się.
No to sami wyjdziemy i... Nie, nie, nie pan tylko powie, proszę. Co się stało? Do czego tam doszło? Czyli? To był nieszczęśliwy wypadek?
Ulga i niedowierzanie. Jednak cztery lata prawie od wypadku i jakieś tam znamie zostawia.
Prawda wygrała po prostu. Nie pomówienia, że nosiliśmy czaszki. Pewnie, że nosiliśmy czaszki na mundurach. Nic z tego, nic z tym złego nie ma. Że byliśmy zwartą grupą, nie dopuszczaliśmy do siebie nikogo? No pewnie, że taką byliśmy. W naszych obowiązkach nie jest przyjaźnić się z kumplami. Mamy, działamy w plutonie i mamy być zwartą grupą. Że wszyscy nie byliśmy zawsze grzeczni? No pewnie, że nie byliśmy zawsze grzeczni na co dzień, bo nie jesteśmy ministrantami, ani nie jesteśmy, nie będziemy przyszłymi księż, księżami. Jesteśmy żołnierzami, normalnymi ludźmi. Trochę czasami silniejszymi niż wszyscy, bardziej zżytymi ze sobą, gotowymi na większe poświęcenia. Ale nie byliśmy bandytami, nie będziemy nigdy.
Cały czas przeżywamy, bo jak powiedziałem, wyrok nie jest prawomocny. Jeszcze myślę, że parę miesięcy, pewnie około roku będziemy się męczyć z tym.
Nie, nigdy nie żałowałem. Nigdy nie żałowałem swoich decyzji, które podejmowałem w życiu i wydaje mi się, że tak kieruję nim, że nie będę żałował niczego.
Co pan poradzi młodym chłopakom, którzy teraz na przykład jadą na misję do Afgana?
Żeby się nie bali strzelać. Lepiej, żeby nas pięciu sądziło, niż pięciu niosło.
Trochę rękę.
Jest żołnierzem, jest honorowym żołnierzem i honorowym człowiekiem.